Wielu topowych twórców zaczynało swoją karierę na YouTubie od nagrywania gier, m.in. Friz, Blowek, Rezi czy Stew. Teraz również wiele osób próbuje w tej branży, ale udaje się wybić nielicznym. Jeśli twój film wygląda tak, surowy film bez żadnego montażu, to nie licz na 100 tysięcy wyświetleń. Porównaj ten film do filmów Dexiego, Sagiego lub Elo Mordo. Widać różnicę? Po pierwsze, youtuberzy, których wymieniłem, tak powiem, montaż. A jeśli ty chcesz umieć montować, to zapraszam do oglądania, bo tu dowiesz się, jak montować filmy z gier. Aby nagrać film z gry, potrzebujemy program do nagrywania ekranu. Polecam OBS i program od GeForce'a. Na YouTube jest wiele poradników, jak używać te programy. Gdy nagramy już nasze wideo, pozostał nam tylko montaż. Ja używam Premiera Pro i After Effectsa. Wrzucam film na timeline, a następnie tniemy je. Klikamy C, aby wziąć narzędzie do cięcia. Lub tworzymy sobie skróty klawiszowe, a jak je zrobić, pokazywałem już na filmie lifehacki do Premiera Pro. Materiał tniemy tak, aby widz się nie nudził podczas oglądania. Jest chwila ciszy, wycinamy ją. I robisz tak przez cały film. Gdy już potniemy, pora na zoomy. Jest jakaś scena, chcemy przybliżenie na mordę. Klikamy na timeline na nasz materiał, wchodzimy w Ctrl FX i klikamy w zegareczek, przy skale. Przechodzimy kilka klatek dalej i sobie przybliżamy. Następnie możemy zrobić sobie tracking. Tracking możemy sobie zrobić w Premierze Pro i również w Afterze. Ja proponuję After Effectsa, będzie łatwiej, szybciej. Wybieramy materiał po raz kolejny, klikamy prawym na nim i wybieramy opcję Replace with After Effects. Wchodzimy w zakładkę Tracker, Track Motion i zaznaczamy kwadracikiem obiekt, który chcemy strakować. Gdy już ustawiliśmy, klikamy Start i chwilę czekamy. Gdy już tam to się skończy, tworzymy Adjustment Layer, wchodzimy w Edit Target, musimy mieć tutaj Adjustment Layer, klikamy OK i Apply X and Z. Teraz tworzymy sobie napis, a gdy już mamy napis, przyczepiamy go do Adjustment Layer i na przykład sobie ustawimy gdzieś tutaj. I to tyle. Mamy strakowany napis. Eksport. Żeby wyeksportować, klikamy Ctrl M, nazywamy sobie plik, jak chcemy, ustawiamy sobie 1920 na 1800, wchodzimy do CBR-a i ustawiamy sobie takie 40, no i klikamy eksport.